Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z C S A, a konkretnie oczywiście z naszego Wingmana. Dzisiaj gramy oczywiście na mapie Nuke, gramy w trybie skrzydłowy. Dzisiaj jest ze mną Mimi, ponieważ ostatnio, ostatni odcinek, szczerze, przerąbana sytuacja, jeżeli nie widzieliście, to możecie wbijać. E, trafił mi się teammate. Oj, sorry, pierwszy meczyk. Pięknie. Lecisz, lecisz. E, słuchajcie, e, pierwszy meczek ja tak szybciutko wstępem e, powiem, co się będzie działo. Gramy sobie normalnie. E, ostatni odcinek, mówię, średnio e, mi dobrało teammate'a, dlatego stwierdziłem, że no muszę coś w tym, w tym konkretnym przypadku zrobić. No i dzisiaj już jestem z kimś z Ryba Teamu, w ogóle to rekrutacja dalej trwa do niedzieli tej najbliższej, czyli do trzydziestego pierwszego możecie... O Jezu, Jezu, co, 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 co to było? Widzowie. No. siedemdziesiąt jeden. Co to było w ogóle, widzowie? Mamy średnio z kasą, jeżeli ja dalej będę kupował, to ja nic nie zrobię. Jezu, jaki nade poleciał w ogóle, widzieliście to w ogóle? Co to miało być? Co on z tymi nade'ami? No, ty no jak ja w ogóle nie mogę typa trafić, co tu się dzieje? Idę teraz tu, bo już się zdenerwowałem, tak szczerze. Ja już jestem na rage'u dzisiaj. No jeden choć...
Co to było?
To jest najgorszy odcinek. To już jest coś nie, nie, nie halo, no przecież gościa, dosłownie gościa strzelam, a w ogóle nie trafiam. Ja się dzisiaj gram jak Silver minus jeden chyba, wiecie? No i już. Dobra. Nie będzie do zera. Widzowie, musicie wbić na TradeIta, jeżeli chcecie sobie wymienić skiny. Jakieś e, macie skiny stare, a chcecie mieć nowe, to zapraszam was na TradeIta, ponieważ teraz, jako że jest Black Friday dzisiaj, jak ja to nagrywam, bo wam to wstawię w sobotę, ale dzisiaj jest Black Friday i macie aż czterdzieści pięć procent bonusu po wpisaniu mojego kodu zamiast domyślnych trzydziestu pięciu, także link w opisie, zachęcam was do wejścia, jeżeli macie jakieś skiny, chcecie je wymienić. Dobra. Ale dostał bułkę. Pięknie. Nie, teraz to już trzeba wydać siano, bo już jeżeli to przegramy, to już nie ma żadnej szansy w ogóle, że to wygramy. Bo już będzie osiem. Jezu, myślałem, że mi podbiegnie pod... Dobrze, Mimi. Co to mnie tak ścina, widzowie? No przecież, ej. O, widzowie, od wczoraj autentycznie mam jakieś problemy z netem. Zrotował, ale dobra, mam go. Tak mi się kurde wydawało, że on może zrotować. No.
Jeden pojedynczy.
Ale dostałem bułkę. Jak oni takie heady strzelają?
Nie wiem.
To widzowie, ja im teraz zrobię. Dawaj P dziewięćdziesiąt i lecimy na ten.
Drugi jest, dwóch tam jest. Blisko było. Ta sama mapa, ta sama mapa, ja się nawet nie będę zastanawiał. Nie wiem, co nam teraz dobrało za K F C, nie wiem, co oni mają za żetony, ale postaramy się ich rozwalić. No trzeba poprawić, trzeba poprawić, autentycznie trzeba poprawić poprzedni meczyk, dlatego że poprzedni meczyk...
Będzie ciekawie.
Poprzedni mecz to był słaby, trzeba, teraz trzeba to poprawić. To, to, to szkło mi zasłaniało, nie widziałem. Gdzie?
Y, jeden u góry, drugi w ciemni.
No jeden ten u góry to już nie żyje dawno temu. czterdzieści pięć, ile on dostał?
On tam zero.
Ale widzowie, ja dzisiaj nie trafiam, dlatego powinienem robić rozgrzewki przed tym, jak nagrywam. To jest już kolejny raz to mówię. A chyba bardziej powinienem to wdrożyć w życie, bo ja tak sobie będę gadał tylko, nie? Wchodzą. Drugi. Dobra. Smoke. Ej! No ej, widzowie, to już było niewiarygodne po prostu. No tak mi przycięło. Wiesz, co mi się dzieje u mnie z internetem? Normalnie ja latam po całej mapie, nie wiem, jak to jest możliwe.
I co?
Zobaczysz sobie na nagraniu.
X D?
Kurde, widzowie, to jest jakaś gruba przesada. Ja to specjalnie nagrywam. Mówię, będę, będę nagrywał na boty jakieś challenge, wiecie, to były dobre czasy, jakie nagrywałem se jeden na dziesięć albo jeden na pięć. Albo tam, wiecie, same noże, to wiecie, fajnie było zawsze, nie? Niewiarygodne. Jezu, jaka... Co to było, no? Ja go skanuję, on mnie skanuje, a ja w ogóle nic nie trafiam. Idziemy w lewo. Dobra, ty otwierasz drzwi, ja rzucam smoka na trzy cztery. Dobra, trzy, dwa, jeden, otwieraj. Dobra, wbijaj. Chyba to był jednak średni pomysł. A tak, kurde, ale chciałem mu zrobić akcję. Czy to jest najgorszy odcinek, jaki od dawna widział mój kanał? Odcinek dwudziesty pierwszy chyba z kolei. Czy to jest najgorszy film, jaki tylko mógł zostać przeze mnie wstawiony? Chyba tak. Nie wiem, czy nie będzie u mnie. Dobra, ja se... Yy, tam jest gdzieś na dole, dlatego dobrze, pięknie. Dobra, to teraz gramy fulla. Wezmę sobie tu, tu sobie jakiś pistolet lepszy wezmę, bo z Digla to ja nawet nie... Chociaż, no dobra, nie mam Digla, to wezmę ten rewolwer. Może coś z tego wyniknie. Wyrewolwerowany rewolwerowiec challenge na żywo. Teraz będzie, patrzcie to. Szyby nie słyszałem, ale słyszałem tam... Boże, znowu... Patrzcie, co się dzieje. Tak się nie da grać. Flash, tam jakaś A W P słyszę. K F C tam strze-, K F C tam strzela, a ja ginę, a ja ginę.
Dobra. Dlatego, że dzisiaj jest to całe Black Friday, to już to wszystko jest przez Black Friday. Gdyby nie Black Friday, to byśmy wygrywali. Taka jest moja... Taka jest moja teza. <laughs> Dobra, ale takie akcje to mi się podobają. Co ja tu wyczyniam z tym Negevem? Mamy dziesięć sześć i trzy siedem.
No.
No to tak trochę nierównomiernie rozłożone, no ale dobra. Może być i tak. Tam jest jeden, ja go tam widzę, drugi jest A W P, a czy skaucik.
Jeden biega, jeden dwa.
No nic tu teraz nie zrobię z dwóch stron jak mam. Tamten nawala ze skauta, ten K F C mi tu wbija i mi strzela z pompy.
Nie, to z pompy gra ziom.
Dlatego ja też.
Okej.
On mi chciał Zeusa dać. To jest to samo.
Pojedynczy.
Pff, ale mu strzeliłem z shotguna przez całą mapę. Takie akcje są najpiękniejsze, widzowie.
dziewięćdziesiąt cztery.
Takie, takie akcje to są po prostu naj, naj, najbardziej... To są najlepsze akcje. Jeszcze to nie jest stracony mecz. Tu jest gość, drugi jest tu. Nie ma. Masz go na plecach, dobrze, pięknie! Widzowie, lecimy. To jest jedyny ratunek. Jedyny ratunek w tej sytuacji to autokampa. Dokładnie tak. Jak on wychyli z tym scoutem, to ja mu wychylę z autokampą. Zobaczymy, kto wygra.
No skąd oni niby wiedzą, że ja tam jestem?
Nie wiem. Nie wiem skąd. Ale wiem. Jezu, akurat jak spojrz... Co to było? <laughs> Ja się spojrzałem w jedną stronę, w drugą, zobaczyć, co się stało na odcinku. To już będzie, to była najdziwniejsza akcja. Nie no Mimi, dlaczego ty się wykładasz mając cztery jedenaście, ja tu stoję z tą autokampą, walczę o, o przyszłość tej gry.
W tak jeden.
Flash. No i koniec. Dobra widzowie, dzięki za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, piszcie komentarze, wbijajcie na TradeIta, ja się z wami żegnam, na razie i cześć.